Cześć, siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj mam wam do zaprezentowania radziecki czołg lekki 10 poziomu T-100 LT, a za sterami tego czołgu znajduje się gracz Gosh Batman z klanu NVWG. <clears throat> Wyposażenie. System obserwacji dowódcy, fioletowa optyka, różowy cichy układ wydechowy i dyrektywa na optykę. Mamy mapę Prohorówka, bitwa standardowa. I zobaczmy, co tu kolega zrobi. A tu będzie wynik po spocie, tu będzie rewelacyjny. Takiego wynik chyba najlepszy w całej tej aktualizacji. Zobaczymy, co tu kolega, jak tu kolega zagra, że uda mu się bardzo szybko te lighty przeciwnika wyeliminować i spotować całą tu linię. 1-2. T-100 LT jest jednym z najlepszych czołgów lekkich, jakie są obecnie w grze. Jest to czołg bardzo dobry na przykład do kontrowania EBR-a. I jeśli ktoś by się zastanawiał, czy warto go wbijać, to ja go oczywiście polecam. Tym bardziej, że jest teraz obecnie w wierzchołku drzewa. Także mamy spore, spore zniżki na ten czołg. Popatrzmy, mamy już wyspotowane dwa pojazdy i już mamy 1300, 2000, popatrzcie, 2,5. Ładnie tutaj kolega zagrał. Oj, tutaj arta dała ładne przebicie dla grilla. No ja na miejscu tego grilla już chyba bym wcisnął Alt F4 i wyrzucił komputer do śmietnika. Bym już dawno wyszedł z bitwy. Na pewno po takim przebiciu od artylerii.
No i czekamy, czekamy, bo na razie nie możemy jakiegoś wielkiego ruchu zrobić, bo nie wiemy jeszcze, gdzie są lighty przeciwnika. Jeszcze nie był ani jeden wyspotowany czołg lekki. No tutaj troszkę my zaryzykowali, bo mamy tutaj po swojej prawej stronie mamy dziurę w krzaku i mogliśmy dostać spota od tej E3. Ale ładnie tu Arta też wykończa tę E3. Mamy pierwszego lighta wyspotowanego, ale sami też otrzymujemy spota niestety. Czyli prawdopodobnie albo dostaliśmy od tego RHM-a gdzieś na przejeździe spota, albo też w krzaku gdzieś tutaj stoi T-100 LT. No teraz już powiem szczerze, no zaczyna się tutaj nieciekawie robić, bo straciliśmy już pół HP. I teraz pytanie, czy dostaliśmy od tego RHM-a spota? Nie zapominajmy, że RHM ma najlepszy zasięg do spotowania. Jednak tutaj gdzieś jest T-100 LT. Bo dostajemy spota ładnie. No ale troszkę tych czołgów tutaj jest w lesie. No teraz to już całkiem nie możemy liczyć, nie możemy sobie pozwolić na błąd. No T-100 na takiej mapie bardzo dobrze sobie radzi. Tylko właśnie, no musimy teraz w jakiś sposób no skontrować tego drugiego T-100. Jak na razie to on nas kontruje. I no, musimy go tu jakoś wyczekać. Musimy poczekać, aż on zrobi ruch. No i sojusznicy, których mamy na plecach, a mamy bardzo dobre wsparcie. Mamy STRV, mamy lodówkę, mamy Jagdpanzera, mamy CS-a i dwie artyleria. Jeszcze mamy do pomocy tutaj E50M, no i czołgi ze środka mogą nas też tutaj w jakiś sposób wspierać. No tylko właśnie musimy bardzo, ale to bardzo teraz uważać. Nie możemy sobie już pozwolić na błąd.
Mamy wykryty jest T-100 LT, udaje nam się go wyspotować. Ładnie tutaj kolega sobie ładnie teraz wyczyścił sobie flankę. No i powiedzmy sobie szczerze, no teraz jest nasza bitwa, już mamy VZ wyspotowaną. Ładnie tutaj uszkodzenia nam wpływają po asyście. Patrzcie, już mamy ponad 9000 uszkodzeń. Mamy STBK jeszcze po naszym spocie. No ładnie, ładnie. To jakby się ktoś nie znał na tej grze, to by pomyślał, że to jest ustawiona bitwa i przekraczamy już 10,5 tysiąca po asyście. Mamy STRV-a. No, tutaj było ryzyko, <laughs> ale patrzcie, patrzcie, co tu się w ogóle dzieje. No mamy potężne, ale to naprawdę potężne wsparcie naszych sojuszników. No mamy jeszcze grilla, ładnie tutaj grill wyeliminowany. Mamy S100 na fullu, które jeszcze ma dodatkowe HP. Czyli będziemy <laughs> mieli możliwość jeszcze większą zrobić ilość uszkodzeń. Patrzcie, jak szybko to S100 traci HP. I ładnie tutaj, ładnie przekraczamy już ponad 16,5 tysiąca uszkodzeń po asyście. No, ta bitwa się po prostu rewelacyjnie koledze tutaj układa. Mamy jeszcze artylerię przed nami. Ładnie się udaje ją wyspotować, chociaż kolega nic po niej nie dostał, nie wiem dlaczego. No i zostaje nam jeszcze Maus, który ma możemy jeszcze coś tutaj skupnąć w niego. Może nie tyle co po asyście, ale możemy jakieś uszkodzenia zadać, o ile jeszcze zdążymy w ogóle dojechać. Uda nam się coś tutaj. No, niestety kolega nie zdecyduje się na strzał. Będzie chciał podbić uszkodzenia. Niestety tutaj żadne uszkodzenia nie wpadły. Popatrzmy na... Mamy widoczne 16,5 tysiąca uszkodzeń. A zobaczmy na screeny końcowe. Popatrzmy na wyniki końcowe i kolega z oniku Gosh Batman z klanu NVWG otrzymał za tą bitwę odznakę mistrzowską, skauta i służbę patrolową. Oczywiście kolega tutaj nie zrobił ani jednego strzału. Byliśmy czołgiem lekkim na mapie, która się idealnie nadaje do spotowania, ale popatrzcie tutaj, kolega zrobił 17 474 uszkodzenia po asyście. No jest wynik mega potężny. Chyba najlepszy, bo nie widziałem lepszego w tej aktualizacji.
I za to kolega otrzymał 1259 podstawowego expa. Rewelacja, rewelacyjny wynik po spocie. Kolega przejechał 2 km 670 metrów. Bitwa trwała 6:52. Popatrzcie, niecałe 7 minut, a kolega taki potężny wynik uzyskał po asyście. No ale to dzięki w sumie naszym sojusznikom, bo mieliśmy bardzo potężne wsparcie z tyłu. I kolega z różnymi bonusami zarobił na czysto 171 tysięcy kredytów. Expa z różnymi mnożnikami wpadło, patrzcie, ponad 12 tysięcy expa. Super, super bitwa. Ładnie się tu koledze ułożyła ta bitwa. W tym odcinku to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, siemanko.